Cześć, witajcie. Dzisiaj na moim kanale chciałam Wam opowiedzieć o najczęściej popełnianych błędach podczas rozmowy agenta nieruchomości z klientem sprzedającym swoją nieruchomość. Po pierwsze, agenci nie słuchają potrzeb swoich klientów. Bardzo często zdarza się tak, że agent chcący bardzo podpisać daną umowę nie słucha tego, co ma do powiedzenia klient. Jest to bardzo ważna sprawa, ponieważ klienci bardzo często podczas rozmowy nie chcą powiedzieć, dlaczego tak naprawdę sprzedają nieruchomość. Są to bardzo delikatne sprawy, bardzo wrażliwe, czasami są to sprawy materialne, rozwody, czasami są to bardzo prozaiczne sytuacje, jak powiększenie się rodziny, więc zmiana mieszkania na większe, bądź zakup domu, działki. Ale bardzo często klienci nie chcą o tym mówić, ponieważ to są ich prywatne sprawy. I agenci, którzy dokładnie nie przeprowadzą rozmowy, spotkania z klientem, nie wysłuchają jego potrzeb, poprowadzą potem całą sprzedaż źle i niestety w wielu przypadkach takich nie dochodzi do sprzedaży nieruchomości. Przede wszystkim dobry agent powinien na spotkaniu z klientem bardzo dokładnie wysłuchać go i tak prowadzić rozmowę, żeby dowiedzieć się, co jest tak naprawdę główną przyczyną sprzedaży. Dlatego, że tak jak powiedziałam wcześniej, klienci nie chcą mówić, a jest to bardzo ważne, ponieważ tu będziemy mieli kolejny punkt, żeby dobrze poznać potrzeby sprzedażowe klienta, dlaczego sprzedaje nieruchomość, możemy dopasować do tego odpowiednie narzędzia. Narzędzia, mówiłam o tym w poprzednim filmie, to są narzędzia do sprzedaży, które dopasowujemy do danej sytuacji, bo każda nieruchomość jest inna, każda sprzedaż jest inna i każda sytuacja jest inna. Inaczej będziemy prowadzili sprzedaż mieszkania, gdzie jest na przykład zadłużenie komornicze bądź zadłużenie hipoteczne i trzeba natychmiast sprzedać nieruchomość. Dopasowujemy inne metody sprzedaży, inaczej sprzedajemy, a inaczej sprzedajemy, kiedy wiemy, że po prostu klientowi się nie śpieszy, chce sprzedać, bo szuka mieszkania na przykład większego, bo powiększyła mu się rodzina i ma na to czas, mamy na to czas, wiemy, jak prowadzić sprzedaż, przy okazji możemy poszukiwać mu większego mieszkania czy większego domu. Natomiast to jest to bardzo ważne wysłuchiwanie klienta, dokładna z nim rozmowa, poznanie jego potrzeb, poznanie sytuacji, dla której sprzedaje nieruchomość. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, że często w ogłoszeniu agenci podczas właśnie, znowu dochodzimy do początku, czyli do niesłuchania klienta. Agenci, nie słuchając klienta, dokładnie nie zapisując wszystkich informacji, mylą czasami rzeczy w informacji, które są na portalach sprzedażowych. Powoduje to wielkie zamieszanie, czasami klienci się wycofują w związku z tym, że przeczytali coś, co nie było zgodne tak naprawdę z prawdą.
Bardzo ważną rzeczą jest również brak kontaktu cyklicznego z klientem. Polega to na tym, że agent powinien się, kiedy już ma klienta, z którym współpracuje, którym prowadzi sprzedaż nieruchomości, powinien się z nim kontaktować cyklicznie i wszystko z nim ustalać. Dlatego, ponieważ wielu agentów uważa, że oni zdecydują lepiej, oni wiedzą lepiej. Pamiętajcie, sprzedaż jest to obopólna współpraca i współpracujemy. Jeżeli mi się wydaje, że ja wiem coś to lepiej, to nie, ja nie podejmuję tej decyzji, tylko tą decyzję konsultuję z klientem. Rozmawiamy na ten temat, pytam się o jego zdanie i jeżeli mamy różne zdania, to rozmawiamy, porównujemy jego opinię, moją opinię i dochodzimy do konsensusu. Przeważnie jest to bardzo dobre rozwiązanie. Nigdy nie podejmuję decyzji sama, ponieważ to jest nieruchomość klienta i ja też nie mam wiedzy o wszystkim. Czasem są sytuacje, że dowiadujemy się czegoś w trakcie sprzedaży, co klient zapomniał, przeważnie zapomniał powiedzieć, albo wydawało mu się to mało ważne. Ale bardzo ważny jest właśnie cykliczny kontakt z klientem, rozmowa, przekazywanie informacji na temat nieruchomości, co się z nią dzieje, jak wygląda proces sprzedaży, co zrobiliśmy i jak to wyglądało do tej pory, ile było połączeń. Są do tego też odpowiednie statystyki, które można wysyłać klientom, ale przede wszystkim należy się kontaktować z klientem. Pamiętajcie, że podstawą współpracy na linii klient-agent jest wymiana informacji, dokładne poznanie potrzeb klienta. Jeżeli chodzi o agenta, to jest przede wszystkim poznanie potrzeb sprzedażowych. Jeżeli nie poznamy dokładnej potrzeby sprzedażowej, nie sprzedamy nieruchomości w taki sposób, żeby klient był zadowolony. Owszem, może się udać sprzedać, nie mówię, że nie, ale nie zostanie to przeprowadzone tak, że klient będzie zadowolony, jeżeli się uda przeprowadzić. Natomiast to jest bardzo ważna sprawa, poznanie potrzeb klienta i na tym się większość agentów, dobrych agentów skupia na samym początku. Dlatego takie rozmowy, spotkania z klientami, u nas bynajmniej w biurze, trwają około godziny do 2 godzin. Klienci muszą sobie zarezerwować ten czas i my uprzedzamy o tym na samym początku, ponieważ są to bardzo ważne sprawy. Nieruchomości to jest poważny temat. Przeważnie to jest w większości osób to jest dorobek całego życia i nie można tego załatwić w ciągu 5 minut, jeżeli się chce zrobić to tak, żeby dwie strony były zadowolone, i klient kupujący później, i klient, przede wszystkim klient sprzedający. I musimy dopasować odpowiednie narzędzia, bo to jest podstawa. Dobre wysłuchanie klienta. Pamiętajcie, dobre wysłuchanie klienta skutkuje tym, że sprzedaż zostanie przeprowadzona fajnie, sprawnie i szybko.
I przede wszystkim bardzo ważne polecenia, a w tej branży nieruchomości polecenia tutaj działają po prostu cuda i najbardziej z tego można skorzystać. Sama wiem, ponieważ polecają mnie klienci, którym sprzedałam nieruchomości. Jest to bardzo miłe, kiedy ktoś do Ciebie dzwoni i powołuje się na kogoś, komu sprzedałeś nieruchomość, bądź pomogłeś kupić. Więc to jest podstawa. Jeżeli współpracujecie z agentem albo macie umówione spotkanie z agentem, zwróćcie uwagę na to, tak samo agenci, pamiętajcie o tym, żeby dokładnie poznać sytuację. Tu nie chodzi o ilość, ale chodzi o jakość. Bo na ilość to każdy potrafi podpisać umowę, ale na jakość, jakość to jest podstawa i pamiętajcie, stawiajcie na jakość. Dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmie.